Cześć, witam Was bardzo, bardzo serdecznie z tej strony Lipton. To czwarty odcinek Q&A na kanale moreleTV, do którego już Was serdecznie zapraszam. Nie umarłem, moi kochani, nadal tu jestem, nadal siedzę w tym fotelu przed moim komputerem i za chwilę poodpowiadam na pytania, jakie zadaliście w ostatnich kilku odcinkach, które zostały umieszczone na tym właśnie kanale. No co, lecimy! Pierwsze pytanie dość długie zadał dobry user. Hej, pozwolę sobie ponowić pytanie o HTPC Gaming Rig. Czy jest szansa, żebyś taką maszynę zbudował w ramach kanału? Może coś na APU A10, a może jakaś konfrontacja APU czy procesor plus karta graficzna? Całość około 2,5 tysiąca złotych. Żeby było smaczniej, można byłoby się pokusić o SteamOS. Drogi kolego, już niedługo będę przedstawiał taką konfigurację, ale w obudowie specjalnej ASRocka pod nazwą M8. Jest to jakby cały komputer barebone, w którym znajdziesz płytę główną, oczywiście obudowę specjalistyczną, wręcz bym powiedział obudowę, a także zasilacz. Taki zestaw komputerowy będę prezentował już niedługo. Myślę, że jego wymiary będą nawiązywały do maszyn Steama. Zresztą sam się o tym przekonasz, jak to będzie wyglądało. Mam nadzieję, że ten materiał właśnie z tym komputerkiem opublikuję w nadchodzącym tygodniu. Więc jeśli chodzi o HTPC Gaming Rig, na pewno będzie okazja, aby takie pecetki przedstawić na kanale moreleTV. Drugie pytanie, znowu pytanie techniczne Jakuba Czarnego. Czy zamiana z Intela i5 2400 na i5 6500 da nam jakąś dużą zmianę? Oczywiście, że da. Oczywiście, że da, szczególnie w tych tytułach, w tych lokacjach testowych, które wykorzystują w mocniejszy sposób procesor. Tam rzeczywiście zobaczysz różnicę pomiędzy Sandy Bridge'em a Skylake'em, który został zaprezentowany dosyć niedawno. Oczywiście jeszcze dochodzi kwestia ceny, tak, jaką musisz zapłacić za taką wymianę. Skylake w tym momencie kosztuje ten akurat model około 1000 zł. Za i5 2400 na Allegro zapłacisz 400 zł. Także musisz sobie odpowiedzieć na pytanie o cenę, o sens dołożenia aż 600 zł do lepszego procesora. Pytanie, w jakie gry grasz, jak grasz, na jakich ustawieniach i przy jakiej karcie graficznej, ponieważ to oddziałuje na wybór takiego, a nie innego procesora. Znowu pytanie o sprzęt komputerowy, Kamil Chojnacki. Co myślisz o przyszłym procesorze AMD Zen? I na tym zakończyłbym te pytanie. Drogi kolego, o Zenie pisałem już na moim blogu techlipton.pl, który zamienia się w mały serwis o komputerach. Jeśli chodzi o AMD Zen, moje oczekiwania są naprawdę duże, ale nie chciałbym się zawieść. Także na razie bez żadnych sensacji, bez wielkiego podniecenia wyczekuję tego procesora, wyczekuję tej serii procesorów tak naprawdę i nie zamierzam nic więcej w tej sprawie komentować. Także na razie wiemy niewiele o tych procesorach, na razie są to tylko plotki, także poczekam, aż będzie więcej wiadomo na temat architektury Zen. Letzer HD pyta, co to za fotel? Drogi Letzerze, jest to model dokładnie marki Vertagear SL 4000, bardzo wygodny. O nim być może powiem więcej w jednym z odcinków. Może zrobię jakiś przegląd tego fotela, jakąś mini recenzję, bo sporo osób się o niego pyta, jak mi się w nim siedzi, jak mi się go użytkuje. Także spokojnie, na pewno będzie więcej o nim na naszym kanale. Orbiteus. Lipton, czy mogę liczyć na test procesora i7 5820K na LGA 2011 V3? Zastanawiam się, jak bardzo wzrośnie wydajność porównując do Skylake 3 Skylake <laughs> czy i7 4970K. Procesor ma być używany do środowiska muzycznego, gdzie szybkość obliczeń jest bardzo istotna. Oczywiście zdaję sobie sprawę z szybkości obliczeń. Mówiąc szczerze, no na razie nie mamy Skylake'ów tak wyposażonych więcej niż 4 rdzenie. Tych procesorów raczej nie będziemy widzieli w większej ilości rdzeni. Natomiast już niedługo zadebiutują Broadwell E i właśnie i7 5820K porównywałbym do nowych procesorów, które już nadchodzą, które mają być dostępne w pierwszym kwartale tego roku, czy też pod koniec tego roku, teraz już nie pamiętam. Na pewno będę wykonywał porównania w środowisku muzycznym i7 5820K lub i7 5930K z procesorami Haswell, szczególnie i7 4790K, a więc procesorem czterordzeniowym wyposażonym w 8 wątków. Także spodziewaj się takiego porównania na kanale. Będę niedługo dysponował takim fajnym komputerem właśnie stworzonym pod muzykę. Być może zainteresuje to większą liczbę osób. Playforwin.pl pyta: Lipton, zepsułeś kiedyś jakiś drogi sprzęt? No, jestem sprzętowcem, jakbym mógł nie popsuć jakiegoś fajnego, drogiego sprzętu? Tak, kosztowało mnie to 0 zł, sama naprawa tego sprzętu, bo niestety nie udało się go naprawić. Sam sprzęt otrzymałem od vendorów, zresztą tak jak teraz otrzymuję wiele sprzętu, nie płacę za niego, ale go użytkuję w różnych testach. Tak, słuchajcie, niestety zepsułem Radeona 6970 w wersji referencyjnej od Gigabyte, jak się nie mylę, albo od Shafira. Kurczę, teraz już nie pamiętam. Albo Szafirek, albo Gigabyte to był. Wiem tyle, że cały czas ten model leży u góry gdzieś tam na komodzie i sobie po prostu czeka na lepsze czasy. Próbowałem go naprawić, niestety się nie udało. Jak go zepsułem? No, zalałem go płynem z chłodnicy, którą sam uszkodziłem. Także przykra historia, nic miłego. Zepsułem sprzęt wtedy o wartości 1000 zł, także no moja sakwa na szczęście nie odczuła tego, ale gdybym był posiadaczem tego sprzętu, gdybym za niego płacił, ach, nie chcę o tym myśleć. Kolejne osobiste pytanie, The Crazy Witcher, czy kiedykolwiek zajmowałeś się programowaniem? Tak, zajmowałem się programowaniem, ale nie przypominam sobie, żeby to była miła przygoda. Było to dokładnie na studiach C++, byłem rzucony na głęboką wodę, bez jakiegokolwiek przygotowania programistycznego wcześniej.
Nie, programowanie nie jest dla mnie, albo zajmujesz się sprzętem, albo programowaniem. Moim zdaniem nie można tych dwóch funkcji łączyć, przynajmniej ja sobie z tym nie poradziłem i wątpię, żeby miał ktoś tyle czasu, żeby zarówno programował, jak i zajmował się sprzętem. Przyznam szczerze, że naprawdę to byłby jakiś geniusz. Shady TV Xbone One Clip pyta, czy zamierzając składać komputer w styczniu 2016 roku, warto i7 4790K, czy jako że pierwszy komputer od 4 lat, czy już jednak i7 6700K? Dobra, pomijam już fakt, że tutaj interpunkcja leży i składnia. Zrozumiałem, o co chodzi. Słuchaj, moim zdaniem na razie ceny Skylake'a utrzymają się na takim poziomie, jakim są, czyli dość wysokim. Osobiście, gdybym miał teraz pieniążek, to albo inwestowałbym w Broadwella, który kosztuje 1200 zł, lub w i7 4790K, chociaż już pomijam fakt, że ten procesor poleciłbym tylko osobom, które chcą renderować materiały, tak, bo do gier ten procesor jest zupełnie zbędny. Jeżeli już, to można zainteresować się Xeonem, jeżeli składa się, nie wiem, procesor przeznaczony pod gry wykorzystujące wielordzeniowość w takim no, dość dużym znaczeniu wraz z HT. Inaczej, moim zdaniem i5, Broadwell czy to Haswell spełnia swoje założenie, jest w porządku. Turbo.pl zadał bardzo ciekawe pytanie, przynajmniej dowiecie się więcej, jak wygląda moje życie, czego słuchasz i jakie filmy oglądasz. Odpowiem najpierw, jakie filmy oglądam, także oglądam filmy sensacyjne, dużo tych filmów. Od razu Wam powiem, że także lubuję się w takich książkach, tak, sporo swego czasu czytałem, teraz trochę mniej z racji wykonywania pewnych obowiązków. Czego słucham? Muzyki filmowej, bardzo dużo muzyki filmowej. Jestem wręcz koneserem tej muzyki, tak przynajmniej siebie widzę. I po drugie troszeczkę rapu, mniej klimatów rockowych, chociaż sporo, znaczy czasami słucham klasyków, tak, takich typowych klasyków, ale to mówię, tak od czasu do czasu. Oczywiście jakieś tam playlisty, top playlisty z radia też mi się zdarzają, także tak to wygląda z mojej strony. Moi kochani, jako że ten odcinek był przeprowadzony w dość takiej merytorycznej atmosferze, bez żartów, bez żadnych chichotów, na końcu musiało paść bardzo fajne pytanie, które moim zdaniem powinno wygrać w ogóle w jakiejś kategorii śmieszkowania. Wladziu pyta, czemu nie ma testów w Minecrafcie? Także do zobaczenia, widzimy się w następnym odcinku moreleTV. Papa, czekam na kolejne Wasze pytania, na które już niedługo odpowiem. Bye bye!